Witam wszystkich. Dzisiaj wyciągłem swój magnes neodymowy. Przyjechaliśmy na taką miejscówkę, na małą rzeczkę porzucać. Taki mostek to jest przy samej drodze głównej. Ciekawa miejscówka. Zawsze chciałem ją sprawdzić i dzisiaj udało się wyrwać z domu. Rozłożymy się i lecimy. Zapraszam do subskrypcji, dobijamy 400 subów, jak się podoba. Do usłyszonka. No niestety, nic nam się nie udało tutaj złapać. Chyba ta rzeczka była czyszczona, bo ani kapsla, nic się nie złapało. Przeszliśmy tam aż do drogi i w tą stronę w głąb lasu, pod mostem nic. Ale pojedziemy jeszcze na jedną miejscówkę i zobaczymy. Może tam się coś uda wyłowić. Do usłyszenia, na razie. Zmieniliśmy miejscówkę, kilka rzutów i już mamy kawałek złomu. Dwa kapsle, ale nie wiem, co to jest. No nic, rzucamy dalej. Z pół kilo jest. Na magnesie. Zaraz zobaczymy. O, dosyć ciężko idzie, albo mi się zdaje, albo puściło. Ale nie, chyba coś mamy. O, coś tu mamy. O, kawałek puszki. <laughs> Po kukurydzy pewnie. Mam kawałek pręta. Dwa kapsle. Mamy kawałek brzeszczotu i ładną kotwiczkę. O, wędkarską. Większy element chyba, bo czuję opór. Albo po kamieniach tak magnes się przesuwa. Ale zobaczymy. Chyba po kamieniach się przesuwa. No, po kamieniach nie ma nic.
No i mamy gumę wędkarską. Taka guma. O, rybki, ławica. Nic, rzucamy dalej. Taki woblerek wyszedł. No ale już zniszczony. <clears throat> No ale jak się może umyje, kotwiczki nowe da, to jeszcze posłuży. Ktoś tam płynie, to na razie nie będziemy rzucać. Poczekamy chwilę i lecimy dalej. Mamy kolejny kawałek złomu, tak tym razem większy. Jakiś kawałek pręt. Jeszcze kapsel, żyłka, oj, i malutki haczyk. O, się złamał. I mamy kawał żelaza i fajną blachę. O, skubany. Trzyma. Taka blacha. Też na bok. No i nic, rzucamy dalej. Kolejny kawałek złomu. Jakaś rurka. Dosyć ciężkie. No coraz lepiej zaczyna wychodzić, coraz więcej rzeczy. I to mi się podoba. Mamy jakiś element większy. Nie wiem, co to jest. Tutaj coś jest, jakiś gwint. Albo od łyżew. Płoza. Tak mi się zdaje, że to jest płoza. Od łyżwy. Fajny fancik. Coś ciągnę, ale nie wiem co. Ale czuję, że coś jest na magnesie. Zaraz zobaczymy. O, tylko żeby się nie odczepiło.
No, teraz to już jest większy kawałek złomu. Pręt i szpachelka. Kawałek pręta. O! Jakieś haczyki wędkarskie, jakiś zaczep był. Bo jest kotwica, ołów. No i mamy kawałek prętu zbrojeniowego. Tutaj remontowali most, to może jakieś pozostałości im powpadały, albo sami powrzucali. I mamy 5 groszy polskie, teraźniejsze i kapselek. Mamy starą kłódkę, raczej jej część. Jakiś kawałek żelaza. O, ale nic więcej. Rzucamy dalej. No i jest większy kawałek złomu, jakaś żyłka, zaczep. Tu przy samym brzegu było. No i taki kawałek pręta, no i wsówka do włosów. Jeszcze kilka rzutów i będziemy się zbierać. Lecimy. Kolejny kawałek złomu i kapsel. Troszkę złomu już wpadło. Jest dobrze, już jest późno, zaraz się zwijamy. Za chwilę jakieś podsumowanie zrobimy. No i to wszystko. Do usłyszonka. Tyle złomu dzisiaj nam udało się wyłowić. Śmieci wędkarskie spod krzaków. Jeszcze trochę plastików jest, to zaraz to zbiorę do śmietnika, a to pójdzie na złom. Jak na pierwszą wyprawę po przerwie, to sporo tego wyszło. Jeżeli podobają się filmiki, zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam, do następnego.